pięćdziesiąt lat temu, kiedy powstały długie węglowodory, długie węglowodory, które, z których zaczęto robić czy to pety, w sensie butelki, czy to reklamówki, czy jakieś inne rzeczy, to ci ludzie, którzy to robili, dostali dzisiaj Nobla. A dzisiaj powinni oni zapłacić z tych Nobli za utylizację, bo to gdyby oni tego nie zrobili, to by dzisiaj nie było tego, tych śmieci. Mogliby to zrobić od razu, żeby to po prostu się y, y, utylizowało. Tak jak ja pamiętam przecież jeszcze y, miałem z piętnaście lat może, to było dosyć dawno temu. Pamiętam, że wszędzie stały w oknach, w witrynach kiosków i sklepów plastikowe choinki. Bierz, kupuj plastikową choinkę, oszczędzaj las, chroń las, chroń las. Dzisiaj mówi tak, nie kupuj plastikowej choinki. Choinka plastikowa rozkłada się pięćset tysięcy lat, a drzewo urośnie w ciągu kilku lat. Odmieniło się wszystko. Przedtem po prostu była to też taka reklama, trend za pieniędzmi, kompletnie nie interesowało nikogo to. I dzisiaj dziwną sytuacją jest dla mnie tą sytuację, że karze się ludzi za to, że używają reklamówek, które wymyślił jakiś naukowiec. Mógłby tego nie wymyślić. I by dzisiaj nikt nie używał tej reklamówki, dlatego przecież człowiek by w komórce młotkiem jej nie wystukał i by jej nie miał i nie chodził z taką reklamówką z blachy zrobioną, chociaż ta blacha by szybciej się zutylizowała niż ten plastik. Chodzi o to, że dzisiaj karani jesteśmy za yy, nieudaczną naukę. Tak, dokładnie tak jest. Spójrzmy tak jak jest. Karani jesteśmy za nieudaczną naukę. Nauka, która poszła w ślepą drogę, yy, nauczyła się na swoich błędach, a my ponosimy karę za to, że żyjemy zgodnie z tą nauką, która kazała nam tak żyć. Nikt tak nie patrzy na tą sprawę. Nikt tak nie patrzy na tą sprawę, żeby ukarać tych, którzy nie mogą się obronić, a przy Noblach zostawić tych, którzy narobili kłopotu. Dzisiaj, dzisiaj całe morza, morza są tym plastikiem zatrute. Wszystkie ryby mają w sobie ten plastik. Człowiek też ma plastiku tyle w sobie, ile karta ma kredytowa swojej plastiku. Ale to nie jest nasza wina, przecież my w domu nie jesteśmy w stanie wytworzyć plastiku. Plastiku wytworzyła nauka, więc jesteśmy karani za błędy nauki. A mogłaby nauka nie błądzić i dzisiaj by nie było takiego problemu, który jest. Dzisiaj człowiek, zwyczajny człowiek ponosi błędy nauki, a nauka mówi, że nigdy nie błądzi. Wszystko jest w porządku, ona jest doskonała, tylko że to, co widzimy, to jest błąd nauki. Antarktyda nawet jest pełna plastiku i to z czego ten plastik się bierze? Badania wykazały, że one są z kurtek naukowców, które, którzy tam mieszkają, gdzie ten plastik się tam łuszczy z ich kurtek, a są tam setki no, tysiące, a może dziesiątki tysięcy naukowców, którzy chodzą w specjalnych kurtkach, które się łuszczą i on odlatuje w tym wietrze i mm, przez te czterdzieści pięćdziesiąt lat mnóstwo tego tam plastiku jest i, i używane są jeszcze inne plastiki, które tam są i one zanieczyszczają, więc Antarktyda jest zanieczyszczona przez całą naukę. Tam ludzie nie chodzą. I dlatego chcę powiedzieć o tej sytuacji, że dzisiaj jesteśmy w tym stanie z powodu błędu, błędu nauki. Tak samo jest człowiek dzisiejsza religia. Człowiek dzisiejszy, duchowa jego nauka, natura jest wynikiem błędu teologicznego. A ten błąd teologiczny nie jest błędem, jest świadomym zabiegiem niszczącym człowieka. Przecież zapewne naukowcy w ówczesnym czasie zastanowili się, że, że zrobią reklamówkę. Zrobimy reklamówkę. A ile będzie się ona de- degradowała? A ty się, tym się już nie martw, przecież nie wymyślisz jej tak dużo, żeby ziemia zatru- została zatruta. Okazało się, że zostało tyle jej wymyślonej. Wymyślonej, zrobionej, że tak mogę powiedzieć. I dlatego chcę powiedzieć o tym, że dzisiejszy kształt człowieka, tak jak dzisiejsza planeta wygląda nie z powodu ludzi, zwykłych ludzi zjada, zjadaczy chleba, ale z powodu tak naprawdę nauki, która y, wprowadziła ludzi w błąd, ponieważ stworzyła rzeczy trujące, bo człowiek ich sam nie wymyśli, ani w komórce, ani w garażu, ani w stodole. Y, on, bo, jeśli człowiek by miał y, sam wymyślić, to by zapewne, tak jak oglądałem taki program w telewizji, pewna kobieta, to był jakiś film angielski, dokumentalny, pewna kobieta była tak jak pani, pani mm, Wojciechowska. Taką podróżniczką była, podróżniczką, też taka podróżniczka i zobaczyła pewnego człowieka, który mieszkał właściwie gdzieś był, yy, mieszkał gdzieś yy, w jaskini czy gdzieś i chodził w ubraniu zrobionym samodzielnie ze słomy. Ale to nie był takim chochołem, tylko zrobił ubranie sobie ze słomy, tak się robi torby takie plecione. Więc uplótł sobie spodenki, ogrodniczki z szalkami i ona mówi, ale super ubranie, skąd pan je wziął? Jak to skąd? Sam zrobiłem. Sam zrobiłem, proszę pana, czy może pan mi też takie zrobić? I tak można było powiedzieć. Więc człowiek, gdy jest, gdy musi coś zrobić, to zrobi wszystko ekologiczne. Zepsuje mu się, pójdzie i zrobi. Ale i dlatego chcę powiedzieć o tym, że dzisiejszy kształt naszego duchowej natury jest wynikiem tego, że człowiek funkcjonuje wedle nakazów tych, którzy nie mają pojęcia o duchowej naturze lub mają tak wielkie pojęcie, że ich nie interesuje to, co się stanie z człowiekiem, tylko żeby kasę z nich wyciągnąć.
I dlatego nikt nie, nie myśli tak, jak, jak dzisiaj powiedziałem, że tak naprawdę za dzisiejszy kształt świata i zanieczyszczenie świata są winni naukowcy, nie przeciętni ludzie. Przeciętni ludzie kupują to, co zrobią naukowcy, a jeśli nie zrobią, to tego nie kupią. Ale czy będą chodzić bez toreb? Nie, zrobią z liści bambusowych. Albo z, z, z bambusa sobie liście zrobią, torebki zrobią. Czy to torebka z bambusa by była słaba? Nie, skądże? By była silna i mocna. Czy ze słomy? Nie, byłaby mocna. Można było to zrobić. Tylko że nie dostałby taki naukowiec pieniędzy, a dostaliby ludzie przeciętni, którzy by kosili, siali, a jednocześnie by te torebki dziergali gdzieś tam w domach i nie poszłyby pieniądze na jakiegoś Nobla. A dzisiaj nawet sto, tysiąc, milion Nobli nie starczy do tego, żeby ten, to, to, co z tego Nobla się wykluło, że tak mogę powiedzieć, żeby teraz zutylizować. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to rządzący tak naprawdę wyniszczają tą planetę, a mówi się, że to my robimy. Ci, którzy nie rządzą. Gdyby naukowiec nie wymyślił z ropy naftowej, nie wymyślił e, torebek, e, innych rzeczy, to by, to by były one inaczej skonstruowane, w, w sposób biodegradalny. E, dzisiaj jednak robi się rzeczy biodegradalne, jednak ktoś wymyślił jednak powiedzmy coś podobnego do plastiku, które się utylizuje w ciągu tam kilkudziesięciu lat albo nawet i dni. Jednak można to zrobić. Są reklamówki w sklepach biodegradalne, są podobne do plastiku, a robi je się jakiegoś kiślu albo z czegoś. No i, i one są jednak. Są jednak, są zrobione. Dlaczego tego nie wymyślono? Dlatego, że nikogo nie obchodziło los człowieka, tylko y, czubek własnego nosa. I pytanie, dlaczego to ludzie są karani za to, za, nie, za niewłasne decyzje? Dlaczego te reklamy wszystkie mówiły, kupuj reklamówki, one są super, one zaoszczędzą ci czas, one są dobre, one się one są tanie, wszystko ludzie to robili. Dlatego, że byli do tego namawiani. Dlatego, dlaczego dzisiaj są oni za to karani? Karani są za błędy władzy. Wypijmy za błędy tych na górze, jak to powiedział Rynkowski. Ale my nie będziemy pić, tylko będziemy odnajdywać drogę ku prawdzie Bożej.